Nie gadać, Lambert, Lambert. To też piękna fraszka.
Yy, oj, nie za bardzo. <laughs> O Jesus. Yy, no, duża liczna dzisiaj widownia jest, to też wiadomo.
Hello. E, mówią do mnie Malina. E, e, zajmuję się cosplayem od, no, licząc można policzyć mniej więcej dwa lata. E, starałam się zrobić bardzo autorski cosplay.
Ludową, to mam w sumie takie ładne kwiatki, które robię na co dzień. Tak stwierdziłam, że będę jak ksiądz na kolędzie rzucać. O, proszę na przykład.
Się Geralt z Rivii, znany jako Biały Wilk, rzeźnik z Blaviken. Zainteresowań mam trzy.